Ciężki początek tego sezonu, ale więcej Wam wyjaśnię w sumie zaraz. Cześć, siemanko, z tej strony Dawid i w tych ciężkich warunkach. Dla sprostowania, żeby nie było hejtu, po prostu ciężkimi warunkami było to, że zaczynaliśmy w takim samym słońcu jak jest teraz i było deszczowo, potem był śnieg i minusowa temperatura i wróciliśmy do tej pogody, którą teraz widzicie, ale wróćmy do tego. Opowiem Wam troszeczkę, co się ostatnio raz wydarzyło.
Ja wam mam w sumie wyjaśniać, dlaczego ja nie gram, ale w sumie bardziej bym się chciał Ciebie zapytać, Kevin. W ogóle cześć siemanko, bo tutaj w sumie we vlogu Cię jeszcze w sumie nie widzę.
Witam.
Tutaj są znaczniki w ogóle, kim jest właśnie ten pan. Chciałbym Ci zadać po prostu parę pytań, żeby urozmaicić mojego vloga. A przy okazji chciałbym się dowiedzieć troszeczkę wiedzy pro i moi widzowie chcieliby się troszeczkę dowiedzieć więcej od pro zawodnika. Także w sumie tak sobie nadpłynnie idąc, chciałbym się Ciebie zapytać z perspektywy, jak byłeś młody, czy żałujesz wyrzeczeń za młodu, jak imprezy, żeby zostać profesjonalnym piłkarzem?
Dobrze. Znaczy można powiedzieć, że ja cały czas jestem młody, nie? Mam 20 lat i co mogę powiedzieć młodym zawodnikom, że to na pewno nie jest dobre w niczym, im nie pomoże i żeby skupić się po prostu na ciężkiej pracy i tyle mogę powiedzieć na temat imprez.
To jest też dobry właśnie przykład, że młody zawodnik i bardzo może dobrze do tego właśnie, że podchodzisz. Kolejne, na kim się po prostu wzorujesz? To jest chyba taki klasyczek, w sumie też jestem ciekawy z perspektywy bramkarskiej. Możemy to rozdzielić na zagranicznego bramkarza i polskiego?
Możemy.
Możemy, no to dawaj.
Na pewno gdzieś od młodości cały czas obserwowałem Manuela Neuera. To gdzieś był taki mój,
Okej, no to taki mi się też wydaje, że taki klasyczek i taki...
tak, topowy bramkarz. A co do polskiego, to zawsze od małego bramkarza wzorowałem się na Arkadiuszu Malarzu na przykład.
O, powiem Ci, że jest na pewno on na mojej liście, że chciałbym do niego kiedyś wejść na trening. Tak zobaczyć, tak po prostu wiem, że teraz jestem właśnie trenerem w Legii, ale żeby tak wejść, żeby mnie przetyrał i żebym sobie tak powiedział, że było zajebiście.
Tak.
To z nim taki miałbym, mam taki gdzieś wyznacznik.
Też bym chciał na pewno.
Kolejne, to już takie bardziej pod pro.
Mhm.
Co robisz, że stoisz na tak wysokim poziomie? Jednak wiadomo, że poziom ekstraklasy jest tym wyznacznikiem, także krótkie, jakieś takie.
No co, najważniejsze na pewno, żeby cały czas być w takim topowej formie i gazie, no to najważniejszy dla mnie jest sen, odżywianie się i regeneracja.
Mhm.
Trzy podstawowe rzeczy, które...
Czyli bardzo dbasz o to. Ja na pewno wiem, bo mówiłeś nawet, że przed naszymi nagrywkami wczoraj, bo to miałeś też ogólnie mecz, znaczy ten sparring, bo teraz jesteśmy w tej przerwie, że siedziałeś na tych butach, tych regenerujących.
Tak. Tak. Tak.
Czyli już z automatu nawet po takie coś, że robimy luźne nagrywki, no przygotowałeś się tak no w pełni po to, żeby się potem z perspektywy całego tygodnia czuć dobrze. Nie mówię o tym oczywiście o żywieniu, bo to jest akurat norma, ty masz na pewno też tak to dobrze rozpisane, a moje pytanie w sumie, tak odnosząc się do tego, sam ogarniasz, czy jednak troszeczkę cateringowo sobie pomagasz też?
Mhm.
Znaczy, ostatnio miałem catering, a teraz staram się gotować sam też, więc tak cały czas sobie mieszam, tak.
Okej. Mieszasz. Mieszasz, okej, no to jest akurat właśnie, że w porządku. No a to wiadomo, jeżeli chodzi o formę treningową, to jednak cały czas trzeba być w tym treningu, żeby się po prostu czuć dobrze. Moje w sumie kolejne pytanie, najlepsze chyba. Czy jest pan żugajką?
Zostałeś może żugajką.
Serio?
<laughs> Kolejne pytanie, przejdźmy do kolejnego pytania. <laughs> Kolejny to na pewno, to nawet z perspektywy mojej jestem nawet ciekawy, jak to jest z komunikacją na meczu. Są pełne trybuny, ja nie słyszę kolegi, który siedzi obok, a ty musisz się komunikować z każdym zawodnikiem. Jak to jest po prostu? Jak to sobie jakby poradzić z tym? To są jakieś takie nawyki, że nie wiem, że już automatyzmy, nie wiem jak to jest.
Znaczy, na pewno to nie ułatwia w komunikowaniu się z drużyną, ale trzeba cały czas gdzieś nawet w przerwie albo coś podbiec do zawodnika.
Czyli przychodzisz i podpowiadasz cały czas, tak?
Tak, tak, podpowiadać cały czas, być pod prądem też, żeby nawet jak zawodnicy tego nie słyszą, to żeby i tak kierować obroną i...
No tą perspektywa, nie mówię, że w sensie całej defensywnej to jest ważna, ale perspektywę bramkarza jednak musisz cały czas ustawić to i to jest też dla Was, że i macie radę od prozawodnika, że musicie cały czas być jednak aktywni do tego, żeby jednak cały czas żyć tym meczem i w ogóle być jakby kluczem dosłownie do tego, wydaje mi się, że do sukcesu, no bo jednak my zamykamy, to jednak jest to bardzo potrzebne. Oprócz tam, jak tak to się mówi, że no zagrajmy na zero, a z przodu coś wpadnie.
Tak jest. Tak, tak.
No, to jest klasyczek. Kolejne. Co Cię skłoniło do zostania profesjonalnym piłkarzem i jak znosi ogólnie to Twoja rodzina, te wszystkie wyjazdy, że Ciebie nie ma? Bo z tego co wiem, o to ja, znaczy ja to wiem, Wy nie wiecie, z Łodzi jesteś, tak?
Tak, spod Łodzi, tak.
Tak, no to czyli my jesteśmy tutaj w okolicach Krakowa, no to już macie na pewno tą odległość. No i dobra, zacznijmy już od tej strony. Jak to znosi w sensie, że rodzina ogólnie, że Cię w sensie, że nie ma? No wiadomo, to jest Twój zawód, no to jest co innego, wiadomo, że jesteś tak, no ale jak to w sensie, że znosi? Na pewno się cieszą na pewno jak wracasz po prostu.
Tak, tak, no niestety no nie widuję się z rodziną dosyć długo, bo to czasami nawet trwa z pół roku, jak nie dostaniemy żadnej przerwy ani nic, ale trzeba się cieszyć chwilami, kiedy jest wolne i zjechać wtedy do rodziny i spędzić z nimi czas po prostu.
No. Okej, czyli tak pro. A jeszcze początek tego, a co Cię skłoniło do bycia tym piłkarzem? Tak marzenia, czy...
Tak, tak, no od zawsze marzyłem, żeby być topowym właśnie piłkarzem i chciałbym grać jak najwyżej i to jest, myślę, każdego młodego chłopaka spełnienie marzeń, nie?
A mogę się zapytać, no bo dalej właśnie mówiliśmy, że jesteś młodym zawodnikiem, to ja teraz zadam pytanie, a kiedy się taka zajawa u Ciebie zaczęła?
Późno, wcześnie? Piłkarska.
Właśnie dosyć późno, bo ja w wieku dopiero 10 lat zacząłem trenować w klubie piłkarskim, więc to jest bardzo późno.
Okej, to jednak... No to jakby na pewno wiem, znaczy w sensie ja w podobnym wieku zaczynałem, ale wiem, że teraz już chyba już jest taka norma, albo to możliwości, że już się zaczyna bardzo wcześnie. Także te dzieciaczki są takie malutkie, one się ledwo co wiesz, tak, jeszcze się tak fajnie potykają czasami o tą piłkę, ale jednak i tak zasuwają.
Tak, tak. Od 5. roku życia mogą trenować, tak. Tak, tak.
Co jeszcze na pewno mam to z takich mini pytań. Pozycyjne pytanie. Skąd pomysł akurat, żeby grać na pozycji bramkarza?
A, to też ciekawostka, ponieważ ja na początku nie grałem na bramce, tylko grałem na lewym skrzydle.
To... O, Harpagan z lewą nogą! O ja cię.
I moja historia była taka, że na jednym ze sparingów bramkarzowi złamali rękę i trener powiedział, dobra, ty jesteś najwyższy, no to dawaj na bramkę.
O.
I tak już zostało.
A byłeś wyższy niż tamten bramkarz?
Tak, tak, ogólnie byłem najwyższy, tak, najwyższy, tak.
Warunkowo, z drużyny. I tak to się po prostu można dosłownie zrodzić z takiej małej perspektywy i wyrósł ten oto Kevin. A ja Wam powiem w tym momencie, że Wy musicie wpaść oczywiście na odcinek, w którym my będziemy rywalizowali, ale jego zobaczycie później, a my spadamy, bo tam są takie soczyste chmury, że my nie chcemy się znowu na nie nadziać.
Zimno, trzymajcie się.
Let's go!
No dobra, ale znowu mnie widzicie na boisku i się pewnie zastanawiacie. Dobra, Dawid, masz dzisiaj opowiedzieć o kontuzji, a na razie ty jeszcze nic nie opowiadasz o kontuzji. I stwierdziłem po prostu, że pokażę wam po prostu ten tydzień, jak on wyglądał, bo mieliście właśnie, że tego zawodnika Ekstraklasy, z którym sobie pogadaliśmy. Potem byłem, można powiedzieć, że wczoraj, no na treningu delikatnym, ale tam nie miałem nic wam do pokazania i pokażę wam w sumie dzisiaj, bo dzisiaj mamy jednostkę, coś tam bynajmniej, ale jednak my i tak trenujemy wieczorem, także jest to ultra ciemno, będę starał się coś wywalczyć ze światłem, ale myślę, że może być to ciężkie. Więc po prostu zabrałem was dzisiaj po prostu na nagrywki, gdzie tutaj z chłopakami coś będziemy ciupali i sobie w sumie z nimi też pogadam, bo też się dużo w sumie wyjaśniło z perspektywy mojej, to raz, no jeżeli chodzi o tą nogę, z perspektywy dwa, Patryka, no bo tam też się dużo wyjaśniło i sobie ogólnie po prostu przegadamy, jak to wszystko wygląda i znowu sobie zobaczycie backstage, którego w sumie już bardzo dawno nie było, a dzisiaj wydaje mi się, że będzie coś śmiesznego, fajnego. Ale na razie nie przedłużam, ja się idę ogarnąć i rozgrzać i zaraz wam jeszcze przedstawię więcej. Ale oczywiście kto jak to musi dostać zadanie specjalne, to ja, ponieważ muszę tą piłkę napompować wodą. Znaczy nawet nie wiem, czy to jest słowo napompować, ale bynajmniej ją wypełnić. O, to będzie chyba lepsze słowem. I nie wiem w sumie jak to skomentować, bo to jest... Dlatego wam mówię, że te nagrywki będą ciekawe, ja ZW.
Seria była włączona.
Skurwys.
Co ci się stało?
Kurwy.
To ty ostatnio naciskałeś.
A, nie robiłem zdjęcia ostatnio.
No jak dla mnie git i się zrobi taki...
Jesteś kurwa taki malutki.
Ministrant. Ze świecą w kościele.
Świetnie. Ja tylko lubiłem kadzidło.
Czego tylko?
<laughs> Jak to mówię? Marcin?
Artur.
Artur! Artur!
Artur, przyszykuj kadzidło.
Tak, bo Bartek mi to za każdym razem wysyłał.
Ja chodziłem z kadzidłem, stary.
A mówiłeś mi, biznes robił.
Zarąbiste. Stary, bo ja byłem ministrantem.
No i miała być taka piękna historia od wujka Patryka i się tak skończyła, że w sumie nie dowiedzieliście się zakończenia, ale jeżeli zostawicie lajka pod tym vlogiem, to opowiem wam oczywiście całość i zabiorę was oczywiście też częściej na takie te, można powiedzieć, że postnagrywkowe rzeczy, albo będę po prostu tam częściej ustawiał kamery, bo też lubicie i też chcecie wiedzieć, jak to w sumie wygląda. Ale dobra, dalej jeżeli chodzi o mój temat, teraz na razie jest temat mojej rehabilitacji, czyli na razie bawienie się właśnie w takie klimaty rowerkowe, a bardzo lubię to łączyć z klimatem jeszcze grania. I teraz oprócz tego motora, który tam szybko jeździ, ja muszę teraz szybko przejść troszeczkę na rowerku, bo mam jeszcze trochę czasu na tyle, żeby jeszcze zdążyć przed rehabilitacjami się ogarnąć i tam was zabiorę, żebyście dowiedzieli się troszeczkę też od tej tylnej, od początku, od strony, jak dosłownie wygląda moja ta noga, jak ona wyglądała, jak przyszedłem do fizjoterapeuty i jak wygląda teraz z perspektywy. To już będzie, dzisiaj jest piątek, czyli w tym momencie już będzie 2 tygodni, jak skręciłem kostkę. Nie zamulam, ja idę pracować i widzimy się u fizjo. No i mówiłem wam, moi drodzy, że teraz przejdziemy do tej wersji, gdzie troszeczkę będzie mniej dla mnie kolorowo, bo wiem, że będzie mnie bolało. Zbijam tylko z Matim, także siemanko.
Siemanko, siemanko.
Krótko, jeżeli chodzi o kim jest Mati. Moim fizjoterapeutą, tak można powiedzieć, który dosłownie postawił mnie na nogi. Ale dlaczego mnie postawił na nogi? Pokrótce w sumie. Mati, na pewno mi powiedz tak, jak przyszedłem do Ciebie, bo zrobiłem to 2 tygodnie temu. Jak to wyglądało z Twojej perspektywy? Jeszcze Wam napomnę to, że zrobiłem to w piątek, a w sobotę już się pojawiłem u Matiego. Jak to widziałeś?
Dokładnie, czyli jak Dawid się pojawił u mnie w sobotę, tak? No nie wyglądało to dobrze, dlatego że wzór chodzenia u Dawida był strasznie zaburzony, więc na początku skupiliśmy się na tym, żeby trochę go odblokować. I już po tym, że tak powiem, po tej mojej terapii manualnej już zaczął lepiej chodzić, już stanął na nogę przede wszystkim, co jest bardzo ważne.
Ja to właśnie w tym momencie chciałem dodać, że to było, jak ja wchodziłem tutaj, to miałem tak, a wychodząc już do auta, duża zmiana.
No, to strasznie kulał, tak? To jest bardzo ważne. Było już naprawdę duża zmiana. Zgadza się.
Drugi aspekt w sumie to też jest, jak tu wróciłem do Ciebie, USG. Też już nam dał radę, że nie dość, że potem po...
Tak. Nakreśliło, co się stało, tak naprawdę.
Tak, bo wiadomo, kostnie tam nic nie było. Było, jeżeli chodzi o to te naderwanie, tam było tam achillesowe, coś związane z łydką i ATFL jeszcze na pewno.
ATFL tak samo, bardzo ważne więzadło przy takich urazach skręceniowych.
Wiedzieliśmy, na czym dosłownie popracować, no i dochodzimy do tego momentu, który jest dosłownie dzisiaj naszą trzecią wizytą. Ja tam w międzyczasie jeszcze wchodziłem na takiej zasadzie, że tam to były, tak dobrze mówię, krio, laser, magnetronikę, no i jeszcze miałem takie właśnie, że takie typowe, no i jesteśmy dosłownie, że po trzeciej wizycie.
Czyli jeszcze zabiegi, które brałeś sobie dodatkowo, nie? Także obciążasz nogę i wciskam.
O!
No.
O Jezu, gdzieś tam zjechałeś tą prawą ręką.
Dawid może normalnie funkcjonować, normalnie może grać w piłkę nożną i to jest bardzo ważne, nie?
I ja to dosłownie chciałem napomnieć. No wiadomo, troszeczkę to muszę się tego przyznać i ty też o tym wiesz.
Tak.
Naciągam to troszeczkę ze względu na to też dosłownie jaki prowadzę zawód.
Ale to nie ma też o czym mówić, dlatego że Dawid jest osobą, która robi to profesjonalnie, więc też na pewne rzeczy sobie nie może pozwolić, nie? Jest to naciągnięte, bo nie można powiedzieć, że nie, więc z tym też trzeba uważać, ale idzie to w dobrym kierunku, idzie to w dobrym kierunku.
Jest właśnie, jest to ale i to takie żółto-zielone światło, takie, że ku temu.
Tak.
Ale w sumie to...
To umówmy się, że nie ma tragedii, tak? No to jest
No, ale to co mówiliśmy, chodzi o to, że ja czuję się komfortowo i pomimo jak tym właśnie używam tego sztywnego tejpa, mogę funkcjonować, no i chyba jest git.
przede wszystkim. Przede wszystkim.
Uścisk prezesa na pewno, jeżeli chodzi o to.
Wszystkim. Zapraszam.
Lecimy z dalszą sobie dosłownie tego częścią, ponieważ muszę Wam jeszcze jedną rzecz wyjaśnić.
Strzałeczka.
Zatem tak, moi drodzy, nie chcę już Was przeciągać i w końcu Wam powiem, co to w ogóle się wydarzyło i dlaczego w sumie ja byłem przez ostatni raz kontuzjowany. Wszystko ogólnie zmierza do tego, że 2 tygodnie temu, tak jak zresztą słyszeliście właśnie u fizjo i w sumie na początku tego całego filmu, przez który to się cały czas bierze i przeplata, doszło do tego momentu, że był ostatni trening przedmeczowy, były stałe fragmenty gry i na stałym fragmencie rozwaliłem sobie stopę, ponieważ mocno krzywo stanąłem w dziurze, której po prostu nie widziałem, no bo jak wracałem po prostu, no to jednak wzięło mi się i ta noga omsknęła. Idąc sobie po kolei, no możecie się w sumie tego domyślić, że no nie zagrałem tego pierwszego meczu, no bo nawet nie dość, że a, nie widzieliście żadnego materiału, a na pewno byłby u mnie, a b, no po prostu nie byłem w stanie, no nie miałem dosłownie, że stopy i tak się wtedy cieszę, że zostałem postawiony tak szybko na nogi, że w ogóle następnego dnia mogłem ogólnie chodzić w pełni, bo tak jak na przykład Patryk mówił, no to sama jego reakcja była taka, że jakim cudem to jest możliwe, no to no zresztą tak jak widzicie, ja sam jestem w szoku po 2 tygodniach. Sam fakt tego właśnie, że ile przerwy, no to tutaj słyszeliście opinię fizjo, no to teraz też również słyszycie moją, ale w sumie tam też troszeczkę dopowiadałem, że tej przerwy no praktycznie oprócz tych 2 tygodni, no to już więcej chyba nie będzie. Tfu, tfu, oczywiście odpukać, nie wiem co to jest niemalowane, ale jednak no po prostu no jest dobrze, tylko oczywiście no nie czuję się jeszcze taki pewny w 100%, żeby jednak grać bez sztywnych tejpów. Także jednak radzę sobie po prostu ze sztywnymi tejpami, no i jest po prostu dobrze, także no nic, tylko grać. Co mogę na pewno Wam jeszcze powiedzieć, że na pewno dla mnie będzie to takie do zapamiętania, tak można powiedzieć, ponieważ nigdy nie słyszałem aż tak, u siebie bynajmniej, głośnego dźwięku, dosłownie jakby łamania czegoś. Nie umiem Wam tego wyjaśnić, co tam się wtedy stało, ale jak były te stałe fragmenty gry, to doszło do tego momentu wtedy, jak ja stawiałem tą stopę i ona mi wtedy uciekła, stanąłem całą siłą swojego ciała na niej i ona wtedy tak chrupła, zgrzytła, no jakby coś jak, wyobraźcie sobie, ten dźwięk był taki, jakbyście łamali takiego no kijka dosłownie z drzewa. Wzięli go tak dosłownie, że złamali na pół. No dla mnie to było, nie dość, że wtedy się składałem z bólu, no to nie dość, że mnie też również doszły takie Poty takie, wiecie, chłodne to się mówi. No byłem w samym szoku, co to się stało, ale ten dźwięk, no to był taki, że no ja nie wiem, czy ja wstanę i co tam się w ogóle wydarzyło. Stąd, no ja niby nie chciałem tak na siłę jechać na to pogotowie, stwierdziłem może, że wytrzymam, raczej taki w sumie, że jestem, że nie chcę od razu tak czegoś wyolbrzymiać, ale samo to, że tak to zgrzytło, to raz, że ja to słyszałem, ale to w sumie, wiecie, to też nie zależy od tego, ponieważ jak stało koło mnie 6 osób, 6, 7, bo to tam było do stałych fragmentów gry do krycia i stali gdzieś w przeciągu 2-3 metrów ode mnie, wszyscy to słyszeli. I to było takie, że im się wydawało, że ja uderzyłem się noga o nogę, a ja składałem się z bólu, bo mi coś strzykło w środku nogi. No powiem Wam, że to na pewno zapamiętam do końca życia i naprawdę nikomu nie polecam. Także jeżeli chodzi o takie krótkie te pytania, bo dużo z Was właśnie się pytało, że gdzie to właśnie, gdzie te materiały, co się ze mną dzieje, bo widzieliście mnie cały czas na rehabilitacjach, no to w sumie macie też troszeczkę małe wyjaśnienie, pewnie coś tam też Patryk, wiem co, że ostatnio szepnął też na odcinku w sumie, który nagrywaliśmy. Także zresztą macie już wszystko na tacy i myślę, że to było takie fajne wyjaśnienie dosłownie co ze mną, ale już w sumie nie zakończymy tego odcinka tak, no bo jednak jest troszeczkę lepiej. A jak go zakończymy, poczekajcie.